Cześć, z tej strony Kamil, czyli Dzik Kolarstwa. Zapraszam na Bike Week, czyli wasze cotygodniowe podsumowanie kolarskiego tygodnia. Nie przedłużam i lecimy! A w dzisiejszym Bike Weeku m.in. o Strade Bianche, bo oczywiście to był najważniejszy wyścig tego weekendu i przejdziemy przez wyniki panów oraz pań. Następnie porozmawiamy o początku wyścigu Paryż-Nicea. Rozpoczęło się Tirreno-Adriatico, jesteśmy po pierwszym etapie. Marcin Budziński wygrywa w Grecji. Oraz omówimy sobie pozostałe wyścigi szosowe. I zacznijmy od Strade Bianche w wykonaniu mężczyzn. Cóż to było za wyścig? W zeszłym roku wygrał Tadej Pogacar po solowej akcji na 80 km przed końcem, ale w tym roku było podobnie, gdyż na 78,5 km przed końcem wyskoczył właśnie Pogi razem z Tomem Pidcockiem z Q36,5. Dojechał do nich jeszcze Conor Swift i mniej więcej ta grupa ucieczkowa utrzymywała minutową przewagę nad resztą peletonu. Ale co się działo później, słuchajcie? Na 50 km przed końcem na jednym ze zjazdów, takim widać, że dość śliskim, Tadej Pogacar zaliczył szlif. Ale nie taki zwykły szlif, bo przeleciał przez oczywiście asfalt, trawę i gdzieś tam w jakimś polu się zatrzymał. Na tym samym zakręcie miał problemy również Conor Swift, a Tom Pidcock pojechał dalej. I tutaj trwało to chwilę, zanim Tadej się pozbierał. Zobaczcie tutaj foty. Wyglądało to naprawdę źle. Macie tutaj klatka po klatce, jak ten upadek przebiegał, ale dość szybko Tadej się pozbierał, no i stracił oczywiście gdzieś tam minutę do Toma Pidcocka. Jeszcze po kilometrze, bo na 49 kilometrze do mety wymieniono mu rower i wtedy rzucił się w dziką pogoń. I mniej więcej na 470 watach przez 5 minut odrobił całą stratę do Pidcocka. Już ostatnie kilkanaście sekund przewagi Tom Pidcock odpuścił, tak żeby zjechać się razem z Tadejem i jechać do końca. I tak mniej więcej z tą minutową, trochę więcej przewagi jechali razem chłopaki aż do 18 km przed końcem. Kiedy to Pogi dokładnie na 18,5 km przed końcem postanowił zaatakować po raz kolejny. I przez minutę na 630 watach zostawił Toma Pidcocka w tyle. I po tej solowej akcji wjechał już cały na biało do Sieny, na rynek. Oczywiście we krwi, obdarty tutaj, porwane ubrania. <laughs> No, wyglądało to bardzo heroicznie, ale to jest niesamowite, że gość potrafi się podnieść i zdobyć takie cenne zwycięstwo w klasyku. Drugi był Tom Pidcock ze stratą minuty 24 sekund, a trzeci Tim Wellens z UAE Team Emirates ze stratą 2 minut 12 sekund. Wróćmy jeszcze do podsumowania samej gleby przez Tadeja Pogačara. Otóż Słoweniec odniósł się do tego, że trasę zna bardzo dobrze, jechał ją ponad 20 razy, ale czasami można źle ocenić daną sytuację i wtedy shit happens. I to są dokładnie słowa, których chłopak użył. Ale taka jest prawda, czasami wystarczy trochę piasku, trochę niefartu i glebę mamy gotową. Dajcie znać w sekcji komentarzy, czy to zwycięstwo Tadeja zrobiło na Was wrażenie, bo na mnie ogromne. Warto odnotować, że z Polaków brał udział również Michał Kwiatkowski z Ineos Grenadiers, i Filip Maciejuk z Bora Hansgrohe. I tutaj niestety Michał Kwiatkowski uległ wypadkowi w tym samym miejscu co Pogi, czyli dokładnie na 50 km przed metą, na tym samym zjeździe, na tym samym zakręcie. Także tutaj widać, że nie tylko Pogi miał problemy z tym zakrętem. I przejdźmy teraz do Strade Bianche Pań. Mimo że cały wyścig przebiegał w miarę spokojnie, to niestety, ale na 50 km przed metą doszło do kraksy z udziałem dwóch Polek, czyli Katarzyny Niewiadomej i Agnieszki Sójki-Skalniak. Niestety obie wypadły z trasy, tam była barierka, widzicie tutaj obrażenia, jak to wyglądało na trasie i macie też zdjęcie z profilu instagramowego Kasi Niewiadomej, również tutaj. Sami przyznacie, nic ciekawego. Bardzo Kasi współczuję, bo stawiana była jako jedna z faworytek. Oczywiście ciężko byłoby walczyć z Demi Vollering, niemniej jednak zawsze jest szkoda, kiedy polski zawodnik lub zawodniczka zalicza szlif. Tutaj w przypadku Kasi na szczęście na szlifie się skończyło, czyli są liczne otarcia, nie ma żadnych potwierdzonych złamań, także mamy nadzieję, że Kasia bardzo szybko wyzdrowieje. Ale wróćmy teraz do ścigania. Otóż pod koniec wyścigu wyklarowała się ucieczka i mniej więcej dziewczyny w kilka osób jechały aż do 12 km, kiedy to zaczął się atak Anny van der Breggen z SD Worx, na który odpowiedziała faworytka, czyli Demi Vollering z FDJ. I w ten oto sposób dziewczyny jechały do samego końca. I dopiero na 400 metrów przed metą Demi Vollering rzuciła wszystko i zaatakowała wściekle Annę van der Breggen, na co już niestety ta nie mogła odpowiedzieć. Więc tutaj wygrała Demi Vollering przed Anną van der Breggen i Pauline Ferrand-Prevot. I co ciekawe, pokazuję Wam fajną infografikę, gdzie widać, że Anna van der Breggen w latach 2022-2024 była w ogóle poza World Tourem, a Pauline Ferrand-Prevot była 4 lata poza World Tourem. Także wielki szacunek dla obu pań, bo powrót do kolarstwa na najwyższym poziomie, jeszcze w takim wyścigu jak Strade Bianche, to jest coś wspaniałego. Także niestety, ale sporo było tych gleb na Strade Bianche, zarówno u pań, jak i u panów. Razem kilkanaście osób ucierpiało, co widać, że te szutrowe trasy nie są takie proste, szczególnie na włoskich terenach. A podsumowując występ Polek i Polaków, warto odnotować, że z 6 osób ukończyła wyścig jedynie Dominika Włodarczyk, czyli mistrzyni Polski. I tutaj widzicie, jak ona wyglądała po wyścigu. Całkiem niezłe miejsce, bo to 23, ale widać, że była potwornie zmęczona. Oczywiście liczymy na lepsze rezultaty w wykonaniu polskich zawodników w kolejnych klasykach. Przejdziemy teraz pokrótce przez początek wyścigu Paryż-Nicea. Otóż dwa pierwsze etapy wygrał Tim Merlier. Jest to jeden z najlepszych sprinterów początku sezonu i widać, że jest w gazie. Warto dodać, że w wyścigu bierze udział również Stanisław Aniołkowski, który był 16 na tym drugim etapie, ale zaliczył też 11. pozycję w etapie pierwszym. Widać, że Stasiek ma tutaj szansę na jeszcze lepsze lokaty, bo cały czas jest tam w czołówce. Liczymy na to, że uda mu się lepiej spozycjonować na kolejnych etapach.
Wystartował również wyścig Tirreno Adriatico. Pierwszy etap, który był jazdą indywidualną na czas, wygrał Filippo Ganna. Był to krótki, 12-kilometrowy odcinek i Filippo jako jeden z lepszych sprinterów, jako jeden w ogóle z lepszych zawodników, którzy startują w jeździe indywidualnej na czas, nie pozostawił złudzeń. I tutaj warto odnotować, że startuje całkiem niezła polska ekipa, bowiem Filip Maciejuk był 33, Michał Kwiatkowski również wystartował mimo szlifa w weekend na Strade Bianche i zajął 56. pozycję, a Rafał Majka z UAE był 59. Ze stratą odpowiednią chłopaki 58 sekund, minuty 10 oraz minuty 11 do Filippo Ganny. To jest dopiero początek tych zmagań, ale zapowiada się całkiem ciekawa etapówka. Ale słuchajcie, mamy też swoją wygraną i przejdźmy teraz do zwycięstwa Marcina Budzińskiego. Otóż Polak wygrał Road GP, czyli wyścig kategorii drugiej odbywający się w Grecji. W ogóle w tym wyścigu wystartowała cała masa Polaków, bo było tam również Mazowsze Serce Polski. Co ważne, triumf Marcina Budzińskiego w Grecji był drugim zwycięstwem polskich kolarzy w tym sezonie po Michale Kwiatkowskim w ostatnich tygodniach. A dla samego Marcina Budzińskiego jest to premierowe zwycięstwo w nowych barwach. A tak całościowo jest to szóste zwycięstwo w karierze 26-latka. I ogólnie w tym tygodniu odbyło się dużo więcej innych wyścigów, które pokazuję Wam teraz na ekranie. Między innymi Le Samyn w Belgii, który wygrał Mathieu van der Poel po zażartej końcówce. Do tego trofeo Laguelgia wygrana przez Juana Ayuso. I poza tym mieliśmy sporo wyścigów z niższych kategorii, które właśnie teraz zawieszę Wam na ekranie, tak żebyście mogli zobaczyć, co się działo i kto wygrywał. I w dzisiejszym Bike Weeku to już wszystko. Jak słyszycie, jestem trochę schorowany, więc dlatego troszeczkę krócej, ale standardowo na czwartek, piątek postaram się coś przygotować z racji, że mam nagrane materiały już wcześniej. No niestety tak to jest, kiedy ktoś z domowników przyniesie wirusa i ciężko się przed takim czymś obronić. Także widzimy się w kolejnych odcinkach i do następnego.